Cześć. Dzisiaj mam tutaj dla Was akumulator 36V 6 Ah od firmy Bosch. Akumulator zdemontowałem z kosiarki, ponieważ jest już rozładowany. Chciałem go naładować, ale zobaczcie, jaka niespodzianka mnie tutaj spotkała. To jest ładowarka do akumulatorów Bosch 36V. I zobacz, co się za chwilę stanie. Czerwona dioda pulsująca. W tym stanie akumulatora niestety nie jesteśmy w stanie naładować. No i co, akumulator do kosza? No mam nadzieję, że nie. Wydaje mi się, że po prostu BMS odciął ogniwa i dlatego ładowarka nie daje napięcia, nie ładuje. No i mam pewien pomysł, jak można to obejść. Sprawdźmy sobie jeszcze, jakie mamy napięcie na tym akumulatorze. Elektronika po prostu zablokowała ten akumulator. Tutaj mamy 32,58 V. Zatem jak można naładować ten akumulator? Będzie mi potrzebne źródło prądu, które da mi 36 V. W moim przypadku będą to ogniwa, akumulatory 12V, 3 sztuki. W sumie będzie to 36 V. Połączę je szeregowo. Przygotowałem sobie takie przewody, dwa takie krótkie, które umieszczę tutaj i dwa dłuższe już docelowo na plusie i minusie. Ewentualnie może być również, a nawet wskazane, żeby był to zasilacz laboratoryjny lub jakikolwiek inny zasilacz, który da 36 V. Ja takiego niestety nie posiadam, także radzę sobie tak jak mogę. A jeszcze nie podłączymy. Jeszcze sobie dokonamy pomiaru. No i pięknie. Jest ok. Wszystko dobrze. Te dwa dłuższe przewody, które podłączę do akumulatora i drugi koniec do baterii, są zrobione w następujący sposób. Tutaj mamy zacisk na akumulator, a tutaj zrobiłem odpowiednikiem męskim, który wepnę po prostu tutaj. Także lecimy. Minus i plus. Teraz musimy wpiąć się tutaj. Tutaj jest nasz plus, jest wszystko opisane. Tu mamy plusa, tu mamy minusa. Mam nadzieję, że te konektory wystarczą. Dobra, siedzi.
Trochę sztywne te kable, ale wiecie, co miałem pod ręką w garażu, no to z tego zrobiłem. O, i w ten sposób to zostawmy na parę minut. Akumulator powinien się podładować. Ok, minęło 5 minut. Sprawdźmy, czy akumulator się podładował. Miał 32,58 V. Zobaczymy, jak będzie teraz. Ok, to odłączam. I sprawdźmy go. Było 32,58, teraz mamy 34,72. Zobaczmy, czy to wystarczy, żeby ten akumulator zaczął się ładować od naszej ładowarki. A może tak, bo te akumulatory mi tam miejsce zabierają. No i tak jak widzisz, bez problemu udało się odblokować akumulator, także on teraz powinien zacząć się ładować. Wszystko gra. Nie trzeba akumulatora wyrzucać. No i przy okazji udało się sprawdzić, że nie jest to kwestia uszkodzonego jednego z 20 ogniw 18650, tylko on po prostu został zablokowany, bo za nisko się rozładował. Także teraz niech go już naładuje ładowarka, a ja muszę się tak swoją drogą postarać o albo jakiś zasilacz laboratoryjny, <laughs> albo chociaż transformator, na bazie którego będę mógł sobie taki zasilacz skonstruować. Chociaż niemniej jednak to rozwiązanie, jak widzicie, również dało radę. Ok. Światło ciągłe, czyli akumulator mamy naładowany. Jeszcze zobaczmy sobie tutaj. Trzy diody świecą, także jest ok. Udało się naładować go w pełni. Zobaczmy, jakie będzie napięcie. I mamy tutaj 40 V. Także udało się. Bez konieczności kupowania nowego akumulatora, robienia nie wiadomo czego. No i myślę, że skoro udało się z akumulatorem od Boscha 36 V, no to w sumie z inną marką również to się uda. I niezależnie, czy będzie to 36 V, czy będzie to może taki mniejszy akumulator 18V, Bosch albo inna marka, no to myślę, że ten patent powinien zadziałać. Kwestia tylko drugiego alternatywnego źródła zasilania w stosunku do tej ładowarki. To tyle. Dzięki, cześć.